W ostatnim filmie gadaliśmy o tej szemranej współpracy Kasix ze stroną, która ma lootboxy, sprzedaje jakieś bony na na jakiegoś nielegalnego w Polsce hype dropa, stosuje jakieś dziwne praktyki, nalicza pełno prowizji, wyrzeka się odpowiedzialności. Lootboxy, które wciska, nie mają nawet żadnej szansy na trafienie, a gry, które w nich trafiacie, są po prostu gównem, które jest masowo sprzedawane tego typu stronom. No i jak można było się spodziewać, dostaliśmy odpowiedź od Kasix, chociaż ciężko to tak nazwać, bo były to w gruncie rzeczy jedynie odpowiedzi do komentarzy na czacie, których akurat moderacja nie
Nie no, mi się wydaje po prostu, że Kasix sobie to przekminiła, zobaczyła, że ci, którzy reklamują skrzynki i tak dalej, że koniec końców mają się świetnie i postanowiła jeść to. I gdzieś w ogóle widziałem dzisiaj takiego shota, że ona powiedziała, mi to już skrzynki przestały przeszkadzać, że coś takiego powiedziała, nie? I co? I co jej zrobicie? Z widzów pewnie jej spadło o zero.
zdążyła na czas usuwać. Lecąc chronologicznie, no to najpierw odniosła się do wątku tych bonów na O F A, twierdząc, że nie uważa, by było to cokolwiek złego, że ludzie mogą tam sobie kupić coś takiego.
No co to coś złego? Że ludzie sobie mogą kupić co? Nie rozumiem.
I nawet gdyby były tam doładowania na załóżmy takiego huba, to deklaruje, że byłoby to z nią w zgodzie.
Jakby były doładowania do p***, bo też bym nie miała z tym żadnego problemu.
Więc no, Kasia Malus promuje tylko stronę, gdzie każdy kidos z czatu może sobie kupić doładowanie na O F A PaySafe Cardem dostępnym w żabkach i sobie za to zapłacić za dostęp do jakichś zdjęć. Ułatwiajmy dostęp do pornografii, to się na pewno dobrze skończy. Później odniosła się jeszcze do komentarza, który dyskredytował wątek tych doładowań na niebieską platformę.
Jakby doładowanie do jakiejś usługi jak do każdej innej, jakby rozumiem, że Konop uwypuklił, że można kupić tam do ofa tylko po to, żeby podsycić emocje tej strony internetu, która nie lubi kur gwiazdkastwa w sieci, no ale no x.
No, zgadzam się.
I nie chodziło tu o podsycanie emocji, tak jak zasugerowała to Kasix, a o to, że przeciętny młody widz wejdzie tam z jej polecenia i akurat trafi na coś takiego, mając ułatwiony sposób na kupienie doładowania. I to przypominam, bez żadnej weryfikacji wieku. I nawet jeśli Kasia bezpośrednio tego nie rekomendowała, to pośrednio to robiła, będąc na przykład twarzą całej strony. A chyba nie muszę wam tłumaczyć, jak ta branża jest szkodliwa i destrukcyjna, szczególnie dla młodszego odbiorcy. Poza tym to był też wątek poboczny, podobnie jak te doładowania na nielegalnego w Polsce hype dropa. I to nie było klucz całej sprawy, jaką jest bycie twarzą bardzo szemranej strony. A pełniąc taką funkcję, uważam, że zarówno widzom, jak i podmiotom, tą całą agencją, należy się jakiekolwiek sensowne wytłumaczenie. Jak chodzi o Lewandowskiego, który reklamuje G dwa A, no to Katarzyna stwierdziła, że jedynie ona w tej sytuacji jest problemem, a nie inni reklamujący podejrzane podmioty, ponieważ jest od piłkarza mniejsza zasięgowo.
Można by się przyczepić do mnie, tak samo jak do Roberta Lewandowskiego. I tylko dlatego, że ja jestem mniejsza, jest do mnie, a nie do Roberta Lewandowskiego.
No dobra, to nie jest tak, że się przypier ludzie zazwyczaj do większych?
Mniejsza zasięgowo, mniejsza w internecie. Może.
Podejrzewam, że to bardziej wynika z tego, że Kasix po prostu wcześniej coś innego mówiła, nie? Bo gdyby nie mówiła, że jest przeciwna takim skrzynkom, to by też nie było takich materiałów. Robert chyba nigdy nie mówił, że o, skrzynki.
Nie rozumiem, o co tutaj jej chodzi do końca. Lewandowski nawet nie reklamuje tego na taką skalę, nie ma swoich social mediów w to zaangażowanych, e, jakieś lokowania loga czy linków, które odnoszą na tę stronę. Kasix za to promuje to wszędzie, cały czas w tle widać logo K cztery, wybielanie się zwierzakami, a ona od dawna potępiała reklamowanie lootboxów.
Nie mam żadnego wyrozumienia
No podejrzewam, że też duży budżet tam poszedł, pewnie jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt miesięcznie.
dla ludzi, którzy mają jakąkolwiek stronę ze skrzynkami.
Lootboxów, które są dostępne na tej stronie. Więc tutaj główną różnicą jest chyba ten przejaw no, ogromnej hipokryzji. I tak uważam, że case Lewandowskiego to też jest absurd. Robercik podpisuje swoją twarzą jakieś lewe klucze do Windowsa i gry niewiadomego pochodzenia. I to na stronie, która miała wcześniej afery o kupno kluczy za kradzione karty kredytowe. No ale on przynajmniej wcześniej nie tępił lootboxów.
Jak można mieć taką zerową empatię do drugiego człowieka? Nie pomyśleć, że to może być dla kogoś szkodliwe.
Kasix też powiedziała, że rzeczy, które jej się nie podobały, no to bezpośrednio gadała ze stroną.
Wszystkie rzeczy, które mi nie pasowały na tej stronie, jeżeli jakieś były, omówiłam z nimi i albo to poprawili, albo wytłumaczyli czemu i co z czego wynika, więc...
I dlatego ponoć zdecydowali się na usunięcie części tych skamerskich gierek. Kasix też ich tłumaczy, że oni przecież nie ponoszą odpowiedzialności za to, co ląduje na ich stronie. I porównała to do czegoś na zasadzie Allegro, gdzie to dany sprzedawca odpowiada za swój produkt, a nie platforma.
To jest marketplace, więc tam każdy może tak jakby stworzyć sobie swój, swój jakby produkt, no nie, i go tam wstawić. Więc yy, oni po prostu stwierdzili, że no, mogą podejść do większej weryfikacji tego i weryfikują to teraz. To tak jakby przyczepić się do Allegro, że jakiś sprzedawca wystawia mystery boxa i dostałeś tam coś chujowego.
To jest chyba jeden z największych fikołków oraz absurdów, jakie Kasix w tej sprawie mogła powiedzieć. Porównuje polskie Allegro do jakiejś cypryjskiej spółki Krzak, która wyrzeka się odpowiedzialności za wszystko, co pojawi się na ich stronie, a za dodatkową ochronę kupujących każę wam, kuźwa, płacić. No i to mniej więcej tyle było z tej jej całej odpowiedzi. Podsumowałbym tę odpowiedź jako mierną i mało rzeczową, no ale w sumie sama porównała sprawę do gówna jej kota.
Będziesz pisać oświadczenie jakieś na inne socjale? Nie. To tak jakby Emmet mi się zesrał do kuwety, a ja z tego powodu miałabym robić statement. To jest mniej więcej taka skala.
Czyli mniej więcej publika Kasix jest dla niej ważna tyle, co gówno kota w kuwecie. Wspaniała sprawa. Trochę jestem zdziwiona, trochę mam bekę, że twórca takiej skali, właściciel agencji współpracuje z tak szemraną stroną. Głupio, naiwnie wierzyłem, że może o niektórych tych mechanikach i rzeczach na stronie nie wiedziała, nie rozumiała tego i może materiał jej to uświadomi, ale jak widać, no nie za bardzo.
I liczy się tylko cash, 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 siano, siano, siano.
Całe szczęście, proszę Państwa, Kasix <laughs> powiedziała, że nie będzie mnie za mój film pozywać, bo jak sama stwierdziła, stosuje w swoich odcinkach ochronę.
No.
Będziesz pozywać Konopa? No nie, no co ty. Przecież on nie powiedział, że ja promuję scam.
On powiedział tylko, że Kasia promuje scam. Tak napisali mi widzowie. Duchlony pozakładany. Nie można, nie można.
Wiesz, no Kasia, ja nie jestem z pierwszej lepszej łapanki, nie dam się pozwać za mówienie prawdy. Dajcie znać, co myślicie o tej wspaniałej odpowiedzi. Jak pojawi się coś nowego, to wszystkim was poinformuję, więc subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie. Zastanawialiście się kiedyś, co ma ze sobą wspólnego ślub Friza, Julia Żugaj oraz aresztowanie Buddy? Ja też nie. Ale okazuje się, że pan Krystian Kuczkowski, czyli reżyser, który odpowiada za ostatnie influencerskie filmy, ma ostatnio ręce pełne roboty. Ledwo co rozmawialiśmy sobie o filmie Friza oraz Wersow na temat ich całej prywatnej relacji, a już mamy informację o jego kolejnym projekcie i to w dodatku chyba jeszcze bardziej kontrowersyjnym. Otóż powstaje dokument na temat loterii youtuberów. I plotki na ten temat pojawiały się już od jakiegoś czasu.
Bardzo dużo pieniędzy. Natomiast wydaje mi się, no to raczej oczywiste, no jeżeli ten twórca tego filmu współpracował z Buddą, razem robili pieniądze, to ten film będzie raczej, no ja obstawiam, że będzie bardziej się chylił, że państwo złe, nie? Że w ogóle są takie sprawy, że Budda zatrzymany. Myślę, że będzie taki bardziej wybielający. Natomiast no zobaczymy, może się zaskoczę.
Przesłanek potwierdzających jej prawdziwość było zdjęcie prawnika influencera z planu filmowego sprzed kilku miesięcy.
No i widzicie, <laughs> właśnie to jest to. Zatrzymania i tak, jeszcze ktoś zrobi cash na tym filmie. <laughs> O Jezu. Ciekawe, gdzie to będzie. Pewnie na jakiejś platformie, albo Netflix jakiś, albo Amazon. No i Uwenka na Twitterze. <laughs> O, no dobra.
No i w internecie oficjalnie pojawił się zwiastun.
dziewięćdziesiąt milionów złotych zablokowane, zarekwirowane samochody.
Zarzuty mają dotyczyć stworzenia zorganizowanej grupy przestępczej.
Wynika z niego, że będzie to coś bardziej na zasadzie dokumentu, w którym oprócz Buddy pojawią się opinie specjalistów, urzędników państwowych i innych zaangażowanych.
Dziękuję, Agata.
Między innymi na pewno Boxdela oraz Rozpary, którzy przewinęli się w tym całym zwiastunie.